Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj mam dla Ciebie naprawdę wyjątkową niespodziankę, ponieważ jest ze mną tutaj Sławek Muturi, czyli osoba, która no w życiu już osiągnęła spektakularne sukcesy, naprawdę coś, co, coś, co myślę dla wielu z nas tak naprawdę jest celem, albo nawet i więcej, więc większość osób nie myśli nawet o tym, żeby coś takiego jak Ty osiągać, bo, bo dla nich to jest gdzieś w sferze w ogóle kosmicznej. Natomiast Sławek, no z, te, z tego co ja wiem, z tego co ja się o tobie dowiedziałem, no to właśnie z jednej strony jesteś właśnie wyjątkowym człowiekiem, ponieważ założyłeś to, co, to, co, to, o czym większość ludzi marzy, prawda? Czyli biznes, w którym, który działa pasywnie całkowicie, czyli właśnie wynajem mieszkań. To mnie bardzo interesuje i tu bym na początku chciał, żebyś nam opowiedział właśnie o tym, no jak ci się udało tam dojść od w zasadzie dwudziestu dwóch dolarów, tak? <laughs> Więc to był start dwadzieścia dwa dolarów do stu mieszkań ponad, tak? Ile już jest teraz?
Powiedzmy tak, blisko stu, tak, tak, dokładnie.
Blisko stówy, nie? Stówy mieszkań na wynajem, czyli już faktycznie zapewnić sobie i swojej rodzinie przyszłość, a z drugiej strony jesteś człowiekiem, który zwiedził wszystkie kraje, jakie są na świecie. Wszystkie kraje, które tam mają, mają, są uznawane, tak? Na, na, na świecie przez O N Z, tak. Więc może na początek opowiedz w ogóle, jak to się wszystko zaczęło, jak się zaczęła twoja historia, wiesz, ile miałeś lat i skąd w ogóle taki pomysł ci do głowy wpadł, bo to już ponad chyba dwadzieścia lat, tak? Działasz w ten sposób.
No tak, tak. W ogóle po pierwsze to bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i Wam wszystkim za, za to, że chcecie poświęcić trochę czasu na wysłuchanie mojej historii. E, Wiesz, ja nie czuję się wyjątkowym człowiekiem, to znaczy i takie sformułowania trochę mnie krępują. E, Po prostu jestem zwykłym człowiekiem, tak jak my wszyscy. Natomiast może to, co jest niezwykłe w moim, powiedzmy, życiu, to jest to, że ja wyznaczam sobie długoterminowe cele i po prostu konsekwentnie je realizuję. To znaczy i, i myślę, że to jest to, co powiedzmy, no, tak niewiele osób robi. To znaczy niewiele osób sobie zadaje w ogóle to pytanie, co chcą robić za ileś tam lat. Um, I to, ta perspektywa im się wydaje odległa i powiedzmy może te marzenia zbyt śmiałe. Dla mnie po prostu to nie są marzenia, to są plany do zrealizowania, tak? I, więc, więc to jest to, co jest istotne. Jak to się u mnie zaczęło, jeżeli chodzi o te mieszkania, no to powiedzmy takim punktem wyjścia było to, że ja, mimo że urodziłem się w Polsce, w Łodzi, to nigdy nie polubiłem zimy. Znaczy zima jakby totalnie moja krew, ta, ta, ta afrykańska część mojej krwi po prostu odrzucała, odrzucała zimę.
To, to ja chyba też mam taką kroplę w takim razie, bo to, to samo.
Wiesz, wszyscy mamy tak naprawdę, bo wiesz, według antropologów to wszyscy pochodzimy gdzieś tam powiedzmy z Kenii, tak, no ale to mniejsza o to. Także, więc ja sobie wymyśliłem, bo, bo moi znajomi, moi przyjaciele mówili, słuchaj Sławek, no już przestań narzekać na tą zimę, klimatu w Polsce nie zmienisz. Ja miałem nawet taki pomysł, że powiedzmy nad Warszawą jakiś taki duży parasol, który roztoczę, żeby powiedzmy to śnieg nie padał i żeby było cieplej. I pomyślałem sobie, no tak, ale czy to jest w ogóle możliwe technologicznie? Ile by to kosztowało?
A nawet gdyby było możliwe, to pewnie połowa warszawiaków by mnie przekleła, że co to w ogóle za idiota, coś tam zmienia naturę.
Ogródki nam usłychają, nie?
Prawda? Dokładnie, tego typu. Więc widziałem, że to nie tędy droga. I, ale znowu kierowałem się, powiedzmy, przyrodą, inspiracją z przyrody, ze świata przyrody. Pomyślałem, kurczę, jeżeli bociany, które mają głowy, powiedzmy, no tej wielkości, nie wiem, jakie mają mózgi, ale pewnie jeszcze mniejsze, są w stanie zmieniać klimat dla siebie, czyli emigrują, powiedzmy, na zimę, no to dlaczego ja bym tego nie mógł robić? I to była właściwie ta podstawowa motywacja. I żeby, powiedzmy, pół roku spędzać w Polsce, jak jest ciepło, a na te pół roku, kiedy jest zimno, po prostu wyjeżdżać gdzieś w tropiki. Więc postanowiłem, tak jak bociany, po prostu spędzać pół roku z, w, w tropikach i, i te, to zimowe pół roku. Ale wtedy powstało pytanie, ja już miałem wtedy rodzinę, dzieci, dwoje dzieci, żonę. No, jak będę wracał do Polski, to kto mnie zatrudni na te pół roku? To tylko praca jakaś sezonowa, która nie jest dobrze płatna, tak?
Truskawki. Nie?
Na przykład, które zbierałem też jako student kiedyś tam w Szwecji, w, w Anglii. I z drugiej strony, jak pojadę w tropiki z kolei, to też będzie ciężko znaleźć jakąś pracę, która mi zapewni dobry, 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 dobre zarobki. Więc stąd powstał pomysł, żeby kupować mieszkania na wynajem, który znowu podpowiadałem od, pod, po, podejrzałem u mojego wujka w Kenii. Jakby te dwie rzeczy połączyłem razem i wyszło mi, że muszę zbudować jakiś tam portfel mieszkań na wynajem, żeby móc przejść na wcześniejszą emeryturę, żeby nie musieć cierpieć zimy, tak?
Czyli tak naprawdę nie, nie chciałeś być bogatym człowiekiem, nie chciałeś jakby, nie myślałeś o kasie w formie kasy, tylko raczej o wolności jakiejś, nie? Żebyś mógł...
Nie. Dokładnie, to jest, to jest bardzo ważne pytanie, to znaczy, które zadajesz, bo w Polsce my nadal jesteśmy dosyć biednym krajem na tle Europy, no może nie bardzo biednym na tle Azji czy, czy Afryki, tak, ale na tle Europy, naszych najbliższych sąsiadów, jesteśmy dosyć biedni i mamy tę potrzebę, powiedzmy, bogacenia się i nie ma w tym nic złego. Natomiast w Polsce ludzie nie mieli świadomości i do tej pory większość ludzi nie ma świadomości, że jest wybór, że bycie bogatym i bycie wolnym finansowo to nie są synonimy. To nie są nawet bracia bliźniacy, to znaczy, których nie można odróżnić jednego od drugiego. To są kuzynowie i to nie pierwszego stopnia, ale nawet drugiego stopnia. Jedyne, co mają wspólnego, to praprzodka jakiegoś, który nazywa się pieniądze. Ale tak naprawdę to są dwa różne cele, do których prowadzą dwie różne drogi, dwie różne strategie. I, i ponieważ ja jakoś, nie, nie wiem, no, z czego to dokładnie wynikało, ale może właśnie z tego, że, że w Kenii widziałem, chociaż nie potrafiłem tego jeszcze tak nazwać tymi słowami, których dzisiaj do tego używam, ale widziałem, że, że jest alternatywa do takiego zwykłego bogacenia się, tak? I, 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 i to jest to, co teraz staram się po prostu w Polsce promować, tak? Do, docierać do jak największej grupy ludzi, żeby im to tłumaczyć.
No bo to, o czym mówisz, ja, ja, ja to rozumiem w ten sposób, że ktoś może się bogacić, no to może zarabiać milion, dwa, trzy, cztery, dziesięć, a tak naprawdę, żeby być wolnym finansowo, no to jak człowiek, który teraz zarabia e, na przykład trzy tysiące złotych, to on potrzebuje tak naprawdę mieć jedno czy jakieś dwa małe mieszkania na wynajem i będzie miał tą samą kwotę pieniędzy. O to, o to chodzi, tak?
A dokładnie, że właśnie, że ponieważ bogactwo to w ogóle jest taka koncepcja, to znaczy, co to znaczy być bogatym? No to, no to znaczy co? No mieć dużo, tak? A ile to jest dużo? No więcej niż sąsiedzi. I na przykład, ja taki przy-, przykład często podaję, że powiedzmy z jakiejś małej miejscowości pod Siedlcami najbogatszy człowiek, który tam mieszka, jak trafi do Warszawy na jakiś bal charytatywny i sprzedają tam powiedzmy jakieś prace dzieci niepełnosprawnych umysłowo, żeby wspomóc ich tam powiedzmy dom dziecka, to powiedzmy cena wywoławcza zaczyna się od stu złotych i on mówi, dobra, to kupię dwie, trzy, no bo trzeba wspierać te dzieci. Ale jak cena zaczyna dochodzić do siedemnastu tysięcy, dwudziestu siedmiu tysięcy za tę pracę, no to on już wymięka, no to znaczy czuje się, zaczyna się czuć niekomfortowo, tak? A gdyby ten sam Bogacki wygrał powiedzmy zaproszenie na bal charytatywny do, do Monte Carlo, do, do, nie wiem, do, do, powiedzmy do Dubaju, czy do Moskwy, czy tutaj do Singapuru, czy powiedzmy do Bangkoku, to prawdopodobnie w ogóle ochrona by go nie chciała wpuścić, tak? Bo nagle powiedzmy te, te, on nie wygląda na takiego bogatego, którego właściwie jest miejsce tutaj, tak? Mm. Więc chodzi mi o to, że bycie bogatym jest bardzo względne, bardzo relatywne, to znaczy to właściwie definiuje się poprzez porównanie do otoczenia, tak? Najbliższego. Natomiast wolność finansową każdy ustawia na swoim poziomie. I tak jak masz rację, dla kogoś to może być trzy tysiące, będzie wtedy wiódł, powiedzmy, no, skromne życie, ale bez konieczności pracy, jeżeli będzie mógł te trzy tysiące zarabiać w sposób pasywny. Dla kogoś będzie potrzebne dziesięć tysięcy, dla kogoś będzie potrzebne pięćdziesiąt tysięcy, a może żeby mieć, utrzymać bardzo luksusowy standard życia z domami, powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, na francuskiej Rywierze, z jachtami, helikopterami i tak dalej, no to może potrzebuje miliona złotych miesięcznie, żeby utrzymać ten standard albo i więcej, tak? Natomiast każdy to definiuje dla siebie i to też daje ogromny komfort, tak? Bo, bo ustawiasz sobie cel, który widzisz, że jest w twoim zasięgu. To znaczy, jeżeli potrzebujesz na przykład te trzy tysiące miesięcznie i kupiłeś pierwszą kawalerkę, to wiesz, że już jesteś w jednej trzeciej drogi, bo w sumie potrzebujesz ich trzy, tak? To znaczy, czy cztery, no to powiedzmy w jednej czwartej drogi, tak? Także to też jest, powiedzmy, no, jest bardzo wiele różnic pomiędzy bogaceniem się i wolnością finansową i Tak jak mówię, oni mają więcej, więcej rzeczy ich różni niż jest wspólne, tak?
A, a jak to wyglądało właśnie u ciebie? Czyli jak, no właśnie, jak zacząłeś od pierwszego mieszkania, nie? No bo pojawił się pomysł, już znamy twoje motywy i ogólnie, które doprowadziły właśnie no, do tego <laughs> w punktu, w którym jesteś obecnie w życiu. Natomiast jak to się stało na początku? Jak, jak w ogóle właśnie, okej, okay, stwierdziłeś, że chcę być wolny finansowo, chcę wyjeżdżać na pół roku na przykład z Polski, nie, nie chcę tego robić na zbieraniu truskawków, truskawek najpierw w Polsce, a później gdzieś w ciepłych krajach bananów, e, tylko chciałeś raczej się, się no, uniezależnić od pieniędzy w ogóle, nie? I jak, jak, jak się udało od pierwszego mieszkania? Jak to, jak to przyszło?
Tak. No więc wiesz, pierwsze mieszkanie kupiłem w Warszawie w dziewięćdziesiątym ósmym roku, to była kawalerka. Um, wiesz, ludzie często pytają, czy kupiłem ją na kredyt, czy za gotówkę. To bardzo fajne pytanie, tylko nietrafione, dlatego że w dziewięćdziesiątym ósmym roku w Polsce nie było oferty kredytów mieszkaniowych, hipotecznych, więc po prostu zbierałem gotówkę. Zajęło mi to wiele lat, no bo nie zarabiałem wcale dużo. Um, I pamiętam, że w, w tym czasie, jak już wymyśliłem ten pomysł, to ja pracowałem w, w konsultingu w dużej firmie doradczej. Często jeździłem służbowo do, do, najwięcej do Stanów Zjednoczonych, czasami też do Anglii. I tam chodziłem do księgarni, kupi-, kupowałem książki o inwestowaniu w nieruchomości i trochę się uczyłem. Te książki nie zawsze były przydatne dla, dla Polaka, no bo opisywały trochę inne realia. Ale zacząłem też po prostu oglądać mieszkania, mimo że jeszcze nie byłem gotowy do kupna. Ale wypracowałem sobie taki schemat, że właściwie każdy weekend, chyba że gdzieś wyjechałem, powiedzmy poza, poza Warszawę, poza Polskę, ale prawie każdy weekend umawiałem się na spotkania ze sprzedającymi. W sobotę kilkanaście mieszkań, w niedzielę kilkanaście mieszkań i tak robiłem tydzień w tydzień przez wiele, wiele, no nie wiem, ze dwa, trzy lata.
I, i co ci to dawało?
Wiesz, na początku ja nawet nie wiedziałem, czego ja chcę kupić dokładnie, to znaczy, więc, więc dowiadywałem się jakby, na co w ogóle zwracać uwagę.
Poznawałeś rynek po prostu, uczyłeś się branży, rozmawiając z agentami, patrząc na produkty, oglądając dookoła, jak to wygląda, nie?
Poznawałem tak, poznawałem produkt. Tak, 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 dokładnie. I, i wiesz, widziałem powiedzmy, ile te mieszkania kosztują, widziałem, że na przykład, wiesz, bardzo podobne mieszkanie są oferowane w tym samym czasie w różnych cenach, albo czasami to, to które jest droższe, wcale nie jest lepsze. Więc zaczynałem dostrzegać pewne takie rzeczy, których, których no normalnie bym nie widział. Oczywiście potem to już nawet było tak, że wchodziłem do takiego mieszkania i nawet nie musiałem go specjalnie oglądać, już wiedziałem, co w nim jest, tak? To znaczy jakby... E, więc to, to jest to, co mi dużo dało. Rozmawiałem z pośrednikami, e, zresztą początkowo kupowałem mieszkania tylko z pośrednikami e, i od każdego z nich dowiadywałem się czegoś nowego, to znaczy na co zwracać uwagę, jak wyglądają dokumenty, Powiedzmy, jakie są ryzyka. Czasami widziałem, że ci pośrednicy mówią sprzeczne rzeczy, to znaczy i obaj są przekonani do tego, że mają świętą rację, tak? To znaczy, więc, więc no po prostu za, wyciągałem pewne wnioski, tak? I
Czyli uczyłeś się, intuicję sobie wyrabiałeś po prostu taką, żeby nie polegać na czyimś zdaniu, nie? No bo tutaj jest zdanie, nie ma takiej jednorodnej wiedzy po prostu jak w matematyce, nie?
prawda? Dokładnie. To jest, masz rację, że wiesz, że nieruchomości są taką bardzo specyficzną klasą aktywów inwestycyjnych, bo jak kupujesz złoto, to wiesz, to znaczy, czy kupisz powiedzmy je w Polsce, czy, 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 w, czy w Stanach, czy, czy w Tajlandii, to znaczy zapłacisz pewnie tyle samo dolarów za uncję, tak? Jak kupujesz akcje jakiegoś banku, albo Microsoftu, albo kogoś, też zapłacisz tą samą cenę. Natomiast nieruchomości po pierwsze są rynkiem bardzo lokalnym. Każdy rynek jest inny, to mówię na pewno rynek tajski, rynek polski w ogóle nie do porównania, tak? I, ale nawet w Polsce rynek powiedzmy warszawski, łódzki to też się bardzo różnią. Pewnie niuansami bardziej niż powiedzmy pryncypiami, tak? Ale jednak te niuanse mają pewne znaczenie. A co więcej, nawet jest tak, że w jednym bloku, powiedzmy przy ulicy, nie wiem, trzeciego maja, powiedzmy, no nie wiem, w Krakowie na pewno taka ulica jest, jeżeli tam jest jakiś blok i powiedzmy są sprzedawane dwie kawalerki dwudziestopięciometrowe, każda na tym samym piętrze, z widokiem na tę samą stronę miasta, powiedzmy w tym samym standardzie, w tym samym stylu, tak samo wykończone, to się okaże, że jedna jest sprzedawana za dziesięć procent powyżej średniej ceny rynkowej, a druga dziesięć procent poniżej, bo ten właściciel jest po prostu bardziej zmotywowany do sprzedaży, tak? Więc, więc rzeczywiście ten, ten rynek jest prosty, no bo w sumie to nie jest bardzo skomplikowana rzecz, kupowanie mieszkania i potem go wynająć. Natomiast ze względu właśnie na to, że to jest takie heterogeniczne, że jeden produkt nierówny jest drugiemu i że jest rozproszony i że tej wiedzy nie ma. Na przykład ludzie mówią, że średnia cena wynosi tyle. Ja czytałem często gazety, to znaczy, gdzie mi mówiono, jaka jest średnia, czy rośnie, czy spada. A ja widziałem dokładnie coś odwrotnego, powiedzmy z praktyki, tak? Bo po prostu kupowałem wiele tych mieszkań, więc widziałem po prostu, to nie było tak, że kupiłem raz na jakiś czas i powiedzmy musiałem polegać na tym, co w gazecie jest napisane. Ja po prostu widziałem z doświadczenia własnego, tak? Jakby jak to wygląda. Więc, więc rzeczywiście dużo czasu poświęciłem na to, żeby, żeby e, poznać rynek. I wiele lat później przeczytałem takie jedno zdanie, które wydaje mi się, że jest bardzo ważne przy inwestowaniu w nieruchomości, czy w ogóle inwestowaniu w ogóle, tak? Ale że, i to było w książce amerykańskiej, takie zdanie, że jest duża różnica między spekulantem, czyli kimś, kto kupuje, żeby powiedzmy zarobić na wzroście ceny na przykład, a inwestorem, Bo spekulant kupuje i ma nadzieję, że na, na tym zarobi, a inwestor kupuje, bo wie, że na tym zarobi.
No dokładnie, tu się zgadzam z tobą całkowicie, że to jest, to jest prawda.
I, i powiedzmy, a skąd się bierze ta różnica? No to właśnie z wiedzy. Bo, bo jeżeli nie masz wiedzy, to w najlepszym przypadku możesz mieć nadzieję i może ci się trafić.
Jak hazard, nie? Wtedy jest. Hazard tak naprawdę czynniki, wróżenie z fusów.
O, dokładnie, dokładnie. Więc, więc dlatego ja zawsze mówię, to znaczy osobom, które myślą o tym, żeby rozpocząć, żeby pójść jedną z dwóch dróg. Albo bardzo głęboko się wgryźć w temat i zobaczyć przynajmniej sto mieszkań, zanim kupisz pierwsze. Ja chyba zobaczyłem pięćset, zanim kupiłem swoje pierwsze. Albo jeżeli nie masz na to czasu albo ochoty, no bo jednak czas to też jest pieniądz, to też jest jakaś wartość, no coś robisz na co dzień, w czym jesteś dobry i pytanie jest, czy chcesz akurat spędzać swój wolny czas, to znaczy, który jest cenny, na nauczenie się czegoś nowego, tak? I oczywiście możesz to zrobić, nie ma problemu, ale jeżeli znajdziesz kogoś, komu możesz zaufać, bo to też jest bardzo kluczowe, to znaczy, bo ludzie różne rzeczy opowiadają i jakby powiedzmy, no trudno jest zweryfikować, to znaczy, czy, czy ta osoba, mimo że wygląda, powiedzmy, dobrze jest ubrana i powiedzmy dobrze mówi i tak dalej, i tutaj jakieś referencje i tak dalej, to może równie dobrze ci kit wciskać.
No zwłaszcza, że agent jest biznesmenem, więc on tu ma prowizji na przykład trzy razy tyle, to nawet jak to jest mniej korzystna dla ciebie oferta, no to on woli to, no bo on musi utrzymać rodzinę, więc ma swoje powódki ku temu.
Dokładnie. A wiesz, a to jest tak, że każdą nieruchomość można uzasadnić, że jest jakaś wyjątkowa, że jest specjalna, że coś tam. No, argumentów, które można, powiedzmy, wyja- po, po, jakby użyć do tego, żeby, powiedzmy, uzasadnić jakąś tam wyższą cenę albo coś, to znaczy, no jest mnóstwo, tak? I jak nie wiesz, które z tych argumentów są ziarnem, a które plewami, no to, no to możesz po prostu przepłacić, tak? No i oczywiście przepłacić, no najgorszy przypadek, no to jest, że kupisz coś, co się okaże, że właściwie no nie, nie może być twoją własnością, bo jakiś tam jest problem, tak?
Tak.
E, więc są tego typu rzeczy, natomiast no to się zdarza rzadko, raczej ryzyko największe jest to, że po prostu przepłacisz za coś, co, co znowu, okej, nie jest jakimś problemem, ale jeżeli masz jakąś ograniczoną kwotę gotówki czy zdolności kredytowej, to jak będziesz przepłacał tu i ówdzie, no to tych mieszkań po prostu kupisz mniej, tak? Jak będziesz kupował sensownie, w cenach poniżej średniej wartości rynkowej, to też jest bardzo ważne. I to jest to, co odróżnia inwestorów od spekulantów, że właśnie wiedzą, jaka jest ta średnia i są cierpliwi w tym, żeby szukać coś, bo mówi się, że na nieruchomościach kupuje się nie wtedy, kiedy się, znaczy zyskuje się nie wtedy, kiedy się je sprzedaje albo kiedy się je wynajmuje. Zyskuje się najwięcej w momencie, kiedy się je kupi.
Tak? Jak kupisz dużo taniej niż powiedzmy one są warte, tak? Więc, więc, więc tutaj są te dwie drogi. Albo doradzam, żeby samemu poświęcić dużo czasu, albo znaleźć kogoś, komu naprawdę można zaufać i to też nie jest takie proste, to ja wiem, tak? Bo, bo nawet to, co ja wam mówię, wiecie, no słowa są tanie, tak? To znaczy jakby no łatwo jest robić dobre wrażenie, tak? Ale, ale czy, czy to naprawdę można komuś zaufać, no to, to, to jest trochę bardziej skomplikowana sprawa, tak?
No, a, a, a wracając, słuchaj, wracając jeszcze do historii twojej właśnie, czyli kupiłeś pierwsze mieszkanie za swoje własne oszczędności. A jak zrobiłeś z jednego sto? <laughs> To mnie ciekawi, bo to jest już, no to już jest fajny wyczyn.
Tak. No to wiesz, to, to polega na tym, że tutaj dwie rzeczy, to znaczy trochę posiłkowałem się kredytami, jak już weszły na rynek, no bo kredyty hipoteczne, to znaczy to jest dobry instrument. Banki bardzo tanio udzielają kredytów hipotecznych, to jest jeden z najtańszych, czy może nawet najtańsza forma kredytu, tak? Dlatego, że banki są zabezpieczone na hipotece, na czymś trwałym, na czymś, czego nie wywierzysz z kraju.
No ciężko, żebyś uciekł z mieszkaniem na przykład, czy z ziemią.
Dokładnie. To jest nieruchomość i powiedzmy banki wiedzą, jak się na tym zabezpieczyć. Co więcej, wiedzą, że to jest realna wartość. To znaczy w odróżnieniu od różnych innych rzeczy, które dzisiaj są przez rynek powiedzmy wyceniane wysoko, powiedzmy, no nie wiem, no, obligacje jakiegoś kraju, który za chwilę powiedzmy zbankrutuje, tak? No, zaczynają być warte mniej niż ten papier, tak? Na którym są wydrukowane, a przecież wiadomo, że nawet obligacji się nawet nie drukuje, tak? Więc to jest w ogóle wirtualne jakieś tam coś, tak? No to nieruchomości są czymś realnym, to znaczy czymś, co można dotknąć, co istnieje, co można ubezpieczyć, co jakby istnieje od tysięcy lat. To nie jest jakiś nowy wymysł, to nie jest jakiś nowa coś, tak? To po prostu jest coś, co... W... I, i, i to jest produkt, który oprócz wartości inwestycyjnej, no ma też wartość użytkową. No ludzie muszą gdzieś mieszkać, tak? To, to nie jest jak abstrakcyjny jakiś tam wymyślony.
Tak, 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 czyli to nie jest, nie jest coś na zasadzie pomysłu, jakiejś idei, jakiegoś tam e, inżynierii finansowej, tylko po prostu dajesz wartość ludziom i oni za to płacą pieniądze, więc to musi działać.
Prawda? Więc to jest jakby jedna rzecz. Więc jedna rzecz to jest, żeby powiedzmy korzystać właśnie z tego kredytu, przy czym ja też, wiesz, radzę, żeby podchodzić do tego spokojnie, to znaczy nie na wariata, no może wariata to za, za, skrót myślowy, tak, ale nie na hura. To znaczy jestem za tym, żeby powiedzmy, są ludzie, którzy mówią, inwestowanie w nieruchomości to tylko za cudze pieniądze. Jesteś frajerem, jeśli swoją własną gotówkę w to angażujesz.
Kiyosaki na przykład, nie?
Na przykład, tak? I wiesz, i tutaj myślę, że o ile ja się zgadzam z Kiyosakim w wielu rzeczach, o których on mówi, akurat w tym aspekcie myślę, że on narobił ludziom dużo szumu, wody w mózgu, to znaczy po prostu, bo on bardzo sugestywnie to tłumaczy i tak dalej, to znaczy, ale to jest bardzo ryzykowna strategia. A poza tym, oprócz tego, że to jest ryzykowne, to jest jeszcze druga rzecz, bo pytałeś mnie, jak zrobić z tej jednej tam powiedzmy naście, czy ile tam potrzebujesz, tak? Więc jedna rzecz to jest kredytować się, a druga rzecz to jest wyrobić w sobie umiejętność, a jeszcze lepiej nawyk życia poniżej swoich możliwości finansowych.
Czyli po prostu oszczędzania.
Oszczędzania, dokładnie. Nie dziadowania, to nie chodzi o to, żeby dziadować, żeby dużo zarabiać i nic nie wydawać, ale to po prostu chodzi o to, żeby zarabiając kwotę tysiąc, wydawać dziewięćset i nie czuć się z tym dyskomfortowo. Jak twoje zarobki wzrosną do pięciu tysięcy, wydawać cztery i pół i nie czuć się z tym dyskomfortowo. Jak wzrosną do siedmiu, to wydawać sześć i tak dalej, tak? I, i wiesz, i mimo, że to brzmi bardzo prosto i banalnie, to w dzisiejszych czasach, ale myślę, że nie tylko w dzisiejszych czasach, to jest bardzo trudne do zrobienia. Znaczy my mamy, powiedzmy, taką naturalną tendencję, żeby wydawać, pokazywać, na co nas stać, tak?
No zwłaszcza, że jesteśmy bombardowani przekazem cały czas, kup to, kup tamto, kup to, tego nie masz, to jesteś nieszczęśliwy. Więc ta manipulacja leci mocno do, do konsumpcji, nie?
Otóż to, dokładnie. A co więcej, ja jeszcze mam taką teorię, mimo że ja nie jestem, powiedzmy, zoologiem, czy tam, powiedzmy, nie wiem, kimś, powiedzmy, od przyrody, ale wiesz, ja wiele dni, powiedzmy, no nie wiem, pięćset dni, może nawet więcej, spędziłem w parkach narodowych. Głównie w Kenii, ale w Tanzanii, tam w innych krajach ościennych, w R P A. I wiesz, po prostu kocham. To jest to miejsce, które, powiedzmy, to jest moje miejsce na ziemi, parki narodowe, tak? I, i wiesz, i tych zwierząt widzisz tam kupę, to znaczy, wiesz, są różne klasyfikacje zwierząt, to znaczy parzystokopytne, nieparzystokopytne, jakieś tam inne, wiesz, rogate, nierogate. Ja dzielę zwierzęta na dwa. Te, które lubią żyć samotnie i te, które lubią żyć w dużej grupie. Na przykład lwy żyją w dużych rodzinach. Lamparty, które żyją w tych samych warunkach, też są kotami, drapieżnikami, żyją pojedynczo. Słonie żyją w dużych grupach, a i hipopotamy tak samo. Ale nosorożce już pojedynczo albo we dwoje. E, wiesz, orły pojedynczo, flamingi po prostu w ogromnych stadach, e, pszczoły w ogromnych grupach, bąki, nie słyszałem nigdy o roju bąków, tak? Czy wiesz, czy os, tak? Więc chcę pokazać, że różne zwierzęta mają po prostu różną preferencję, jeżeli chodzi o, powiedzmy, życie w grupie albo nie. My ludzie, no nie chcę nikogo tutaj obrażać, tak, ale jesteśmy zwierzętami stadnymi. A to, co jest charakterystyczne dla stada, według mnie, to jest to, że w stadzie musi być hierarchia, bo bez hierarchii w tym stadzie by się pozabijali. I teraz prawda jest taka, że na górze tej hierarchii jest dużo fajniej być niż na samym dole, bo to ty ustalasz zasady, które obowiązują w tym stadzie, a ci na dole muszą się po prostu ich przestrzegać, tak?
No tak działa demokracja, nie?
<laughs> Tak, tak działa demokracja też, prawda? I teraz my w związku z tym jesteśmy, wydaje mi się, zaprogramowani przez naturę, żeby walczyć o swoje miejsce w stadzie.
Wiesz, to znaczy walczą o to młode lwy, wilki i my też jako ludzie, tak? Gdzieś tam powiedzmy z tyłu mamy zaprogramowane, że musimy walczyć o to swoje miejsce w stadzie. I, a skąd wiadomo, kto jest na górze tego stada, a kto jest niżej? Poprzez to, ile ma pieniędzy. Dzisiaj przynajmniej tak jest. Kiedyś było poprzez to, ile kto ma wiedzy, poprzez to, ile znał języków, albo po, kiedyś był w ogóle ten najstarszy, miał najwięcej wiedzy, mądrości.
No powiem ci, że tu w Azji, tak jak w, w Tajlandii, to ja widzę, że jeszcze dalej są te, jest szacunek do wiedzy, do wieku, więc jeszcze to funkcjonuje, co w Europie już gdzieś w ogóle całkowicie odeszło, nie?
Zniknęło. Więc wiesz, więc dlatego my, ponieważ my to miejsce definiujemy poprzez to, ile kto ma kasy, to wiesz, to, to jak ja mogę pokazać, że mam dużo kasy? No ten zegarek kupiłem w Singapurze teraz za pięć dolarów singapurskich, piętnaście złotych. No to to nie jest zegarek, który pokazuje mój status, tak? To znaczy, wiesz, no powinienem kupić zegarek, nie wiem, to znaczy jakiegoś Rolexa, czy jakiegoś innego Omega, czy jeszcze coś tam innego, powiedzmy za kilkadziesiąt tysięcy złotych, tak? Żeby pokazać, wiesz, koszulka, którą mam, ma znowu tam, nie wiem, z dziesięć dolarów, tak? To znaczy, wiesz, a powiedzmy, a garnitur od jak, jakiegoś tam, nie wiem, krawca z Paryża, to znaczy, no kosztuje, nie wiem, kilkanaście tysięcy, tak? Więc samochody, to znaczy to, gdzie mieszkasz, to znaczy na jakie wakacje wyjeżdżasz, czy z plecakiem, czy wiesz, czy w jakimś tam Club Med, czy jeszcze w jakichś innych tam, powiedzmy, ekskluzywnych resortach. I my to wszystko robimy po to, tak mi się wydaje, żeby właśnie pokazać, że my w tym, w tym, z tej hierarchii posuwamy się naprzód, tak? W górę. Więc dlatego to jest bardzo trudne, powiedzmy, żyć poniżej swoich możliwości finansowych. I ja posiłkując się z jednej strony kredytem, a z drugiej strony zamrażając, można powiedzieć, swój standard życia, mimo że moje przychody rosły, to te nadwyżki również z tych mieszkań, które wynajmowałem, po prostu w całości trafiały w reinwestowanie.
A, czyli reinwestowałeś, czyli kula się toczyła śnieżna po prostu i coraz więcej śniegu zbierała po kolei, nie?
Tak, będąc coraz większa, po prostu każda jej rotacja zbierała więcej śniegu, tak? Także i wiesz, i, i to jeszcze wracając do tej idei jakby, wiesz, życia poniżej swoich możliwości finansowych, to ja uważam, chociaż wiesz, mogę się mylić, to znaczy ja nie mówię, że ja wszystko znam od alfa i omega, tak, ale to jest po prostu moje zdanie. Natomiast jestem dosyć silnie przekonany do tego, że bez umiejętności życia poniżej swoich możliwości finansowych nikt nie osiągnie wolności finansowej, a nawet gdyby ją osiągnął, to bardzo szybko ją straci.
No, ja, ja, ja też jestem przekonania, że jak ktoś nie umie oszczędzać, to nigdy nie będzie bogaty. Będzie dużo zarabiał, będzie dużo wydawał, miał wysoki poziom życia, ale nigdy bogactwa nie osiągnie.
I wolności finansowej też, prawda?
Ani wolności, tak.